Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj sobie z karnetu zadymiarskiego otworzymy małe skrzynki, dwa big boxy, dostaniemy 10 gemów. Teraz tak, jeśli chodzi o karnet zadymiarski za 170 gemów, czyli za 50 zł, też będę go kupował na odcinku. Jak sobie już doładuję gemy, ten karnet zadymiarski nie będzie kupowany, a nie, ani na tym odcinku, nie na tym, w ogóle nie na tym odcinku i w ogóle nie na tym koncie, bo tak jak już mówiłem w poprzednich odcinkach, gdzie mam 3 konta, mam takie jedno obecne, gdzie mam 14 tysięcy pucharków, to właśnie na tym będzie kupowany ten karnet zadymiarski. I najprawdopodobniej on będzie kupowany jutro rano, też będę nagrywał z tego odcinek. Dobra, i tutaj mamy jeszcze punkty mocy, które też sobie za chwilę odbierzemy. Jest nowy skin do Bulla. Za darmo był w sklepie. Mamy tutaj taką ofertę, ale jej nie będziemy kupować. I teraz tak, odbierzemy sobie, jak widzicie, tutaj 10 gemów. I jak odbierzemy, to będzie nas stać tak jakby na jeszcze jednego megaboxa. Ej, przepraszam, przepraszam, big boxa. I ogólnie jak sobie doładuję już ten, kupię ten karnet bojowy na koncie 14 tysięcy puszek, to będzie pierwszy Megabox, Big Box, tutaj 100 monet, kolejny Big Box, a za 30 level będzie Gale, a za 60 level będzie skin do Gale'a, no i tutaj duża, duża premiowa skrzynka jakaś. Jakieś nie jak Big Box. I teraz jak będę otwierał tego Megaboxa, Big Boxa i tutaj pewnie to, na pewno będą z tego odcinki, na pewno będzie z tego odcinek, jak sobie będę odblokowywał Gale'a na koncie 14 tysięcy puszek. A może teraz nie przedłużajmy, tylko otworzymy sobie. Już tamtego Big Boxa zdążyłem sobie przed odcinkiem otworzyć, a teraz otwieramy no skrzynki. 21 monet, 6 punktów mocy do Karla. W ogóle Poco też tutaj zmienili. 155 do Poco. I teraz lecimy z Big Boxem. Dobra, może niech 3 razy podskoczy. Mam taką taktykę. I teraz też jej użyję. Dobra. 47 monet. Dynamike 12, Penny 16, Pan P 20 i 200 podwajaczy. Podwajacze nam się teraz przydadzą. I teraz te 10 gemów, o których mówiłem, odbieramy. I kolejny Big Box. Ale zapomniałem, żeby 3 razy podskoczył, ale to nieważne. 68 monet, 10 punktów mocy do Jackie, 11 punktów mocy do Daryla, 14 punktów mocy do Poco i kolejne 200 podwajaczy. Czyli mamy już razem 400 podwajaczy.
Została nam jeszcze mała skrzynka do odblokowania. 13 monet, 5 do Broka i 5 do Jackie. Tu już sobie odblokowałem wszystko. No i teraz, a jeszcze punkty mocy sobie wezmę, odblokuję. Teraz 25 punktów mocy do Shelly weźmiemy sobie. Ogólnie niedługo na tym koncie wbijemy Bo, więc tego jak będę odblokowywał Bo, też będzie z tego odcinek. Tutaj już niestety nic nie mamy, ale mamy w sklepie jeszcze z Big Boxa sobie możemy kupić, ale może zanim to tutaj sobie kupimy 174 punkty mocy do pana P. I tutaj mamy do kiełka, to też sobie zakupimy. Dobra, do wszystkich sobie, jak już do tych dwóch, to do wszystkich sobie zakupimy. Oczywiście mogłem sobie jeszcze kupić tego złotego Barleya, ale myślę, że lepiej opłacalny jest Big Box. Teraz dlaczego mnie się zapytacie? Dlatego, że no przebranie, no to jeszcze myślę, że sobie zdążę kupić, a z Big Boxa na przykład może taka legenda wylecieć, Mythic. No i wszystkie postacie. I nowa postać może wylecieć chromatyczna. Ale no myślę, że chromatyczna, no tą postać będzie ciężko wydropić. Z tego co wiem. No ale dlatego sobie zakupuję ten karnet bojowy, czy tam zadymiarski, jak kto na to mówi. Tylko no na innym koncie. A teraz nie przedłużam i otwieramy dużą skrzynkę, ostatnią skrzynkę najprawdopodobniej na tym odcinku. Dobra. Niech sobie 3 razy podskoczy ładnie. Czyli 3 big boxy będą i 2 małe skrzynki. Dobra. Fajnie. Cieszę się tak. 47 monet, więc raczej nic nie będzie. Mieliśmy już 40 chyba 6, ale nieważne. Więc raczej nic nie będzie. Ale tak to kiedyś tak było, że poniżej 48 monet coś było. A teraz jest chyba poniżej 40, więc raczej nic nie ma. No ale może jakiś bonusik. Rosa 10, tak, nic nie ma. Ale jeszcze Penny 20, Pan P 20. Dobra. Big Boxik zakupiony. Co byśmy mogli jeszcze zrobić? No widzę, że nic. Mamy tutaj 19 brawlerów. O, tak jak powiedziałem, Gale. Chromatyczna postać. Dobra, to na dzisiaj koniec. Pa!